Siemaneczko, ja jestem Want4fun, witam w kolejnym odcinku z gry Dark Orbit. Jestem sobie na mapce 2-3, szukam sobie Devolarium, szukam sobie Simonów. Do moich ziomeczków dalej się nie mogę dobić, nie wiem, co ich tak kurwa wcięło. Trudno, muszę sobie dać radę bez nich. Cisnę na razie wszystko, co znajduję. O, mamy kurwa bossa Devolarium. Z jednej strony fantastycznie, a z drugiej strony fatalnie. Bo został mi akurat jeden do misji, żeby ubić. No to chuj. Troszkę mi to pewnie zajmie, ale postaram się ciula tutaj zaciukać. Wezmę sobie go tutaj do tej strefy, gdzie mnie nic nie będzie atakowało poza nim. Bo jednak wkurwiające są te protegity i to wszystko, co tam lata dookoła. A teraz go tutaj cisnę. Mam 1 300 000, więc sobie tam, wiesz, amunicję jakąś tam, rakietki, coś teges, teges pokupiłem, więc już jest delikatne ruchy są już lepsze. Ale dalej kuleję, dalej nie mam LF4, dalej nie mam generatorów, ani napędu, ani osłony. Dalej nie mam irysów. Mam irysy ile? 2? 3. Bo jednego wygrałem na aukcji. O, kolejny boss devolarium się pojawił, ale ciebie już dziękuję. Dobra, cisnę dalej sobie tego. Ostatni raz mu tutaj przypierdolę z tych rakietek, co są o właśnie tych. Zmienię sobie już na te. I cisnę go już rakietkami na obrażenia. Nie wiem, ile on tam, 13 koła chyba. To nawet całkiem spoko. Tutaj jest fajnie, jak mi nic nie bije, już widzę te kurwa protegity i to wszystko tam dookoła. O, jeszcze się fajnie naprawiłem. Co my tu jeszcze mamy? Boss Mordon. Kolejny boss devolarium. Przeciągnę go sobie tutaj wyżej, żeby mieć pewność, że mnie nic nie zaatakuje. I cyk. A no to jak jestem w stanie go ubić, to nie jest aż tak źle. No owszem, trochę mi to zajmuje, ale jestem w stanie go sam ubić, to hello. Tragedii nie ma.
Zeszła mu cała tarcza, więc bardzo przyjemnie. O, strzelił do mnie boss Mordona rakietką. O tym właśnie mówię, więc sobie odjedźmy znowu kawałeczek. I znowu wyrzutnia. Dobra, ty zaraz już będziesz powoli uciekał. Bijesz po 4000, więc też tragedii nie ma. Z bossem Sibelonów jest dużo, dużo gorzej. No bo to już jest wariacina. Nie dość, że jest wytrzymały jak skurczybyk, to jeszcze bije chyba po 10 koła za każdym razem. Więc także też jest sporo. Dobijmy go sobie tutaj na spokojnie. Pękasz? Pęknął. Misja wykonana. Teraz pora na Simony i zwykłe devolarium. O, jest devolarium. To już chuj z tym Mordonem. A nie no, pasowałoby go dobić. Śmieci też dookoła. Dobra. Jedziemy z tym devolarium. Ile mi ich tam zostało? 4. To 4 devolarium to nie jest aż taka tragedia. One już lecą znacznie szybciej. No chyba, że mi właśnie całe stado jakiegoś gówna dookoła <laughs> przeszkadza. Ale dobra, dam radę. Muszę sobie jeszcze te misje na te kurwa Simony powykonywać. Tutaj gdzieś jest jeszcze jeden, tak? Dobra, mamy to devolarium. Pojawiło mi się drugie od razu, więc fantastycznie. Weźmy sobie je więc zatem. Poczęstujmy go od razu na początek wyrzutnią rakiet. Kurde, pasowałoby mi podjechać do teleportu, bo strasznie dużo tego wszystkiego się tutaj pojawiło. Więc sobie podlecę. Już mam w sumie tutaj kawałek, to chociaż tyle. O, dobra. Patrzcie, ile tego gówna się tam zatrzymało. Zostały mi jeszcze 3 devolarium. Więc powinno się szybciutko udać, tylko je trzeba znaleźć. Bęk, kolejne devolarium poszło. O, cię od razu atak da mnie. Ja bym się troszeczkę naprawił. Niech mi wejdzie strefa ochronna.
Weszła mi strefa ochronna. Naprawiaj się. Dobra. Tutaj mam poulepszone, tutaj mam poulepszone. Dam sobie w sumie to wszystko w rakietki. Bo rakietkami napierdalam równo. Tych mam jeszcze teraz 400. Dobra, tarczę mam załadowaną, to wszystko to. Kurde, wszędzie te protegity pierdolone. Może jak wylecę tędy, to się uda ich zgubić. Kurwa, pościg. Oj, mamy devolarium, jak pięknie. Fantastycznie wręcz, bym powiedział. Ładuj się, ładuj wyrzutnią. Superowo. Kurwa, odleciałem za daleko, nie wiem, czy trafiłem. Ładujesz się? Ładuj się, ładuj. Syk. Nie licząc z tego zostało nam jeszcze jedno. I potem już chyba tylko Sibelony i Simony. Wziąłem sobie misje dzienne, żeby sobie pozabijać te Simony. Bo tam jakieś sprzyjające rzeczy były, jakieś 10 CDD. O, i mamy devolarium. No czyż nie fantastycznie? Teraz, żeby mnie jeszcze nikt tutaj nie rozpierdolił. Mamy też Simona. Od razu jak już tutaj jest, to bym sobie go zdjął. Bo po co mam potem szukać jak... O, już jedna misjeczka zaliczona. 2000 uridium. No i niepiękna sprawa. Mam już 15 koła uridium. O, tutaj leci Simon u góry. Chodź tu, chuju. Syk. I tego sobie zdejmiemy jeszcze tutaj wyrzutnią. Fantastycznie. Dobra, mamy 8 Sibelonów. I kurwa, 27, nie, 23 Simony. To tutaj już chyba na razie nic po mnie, bo na mapie Sibelonów też są Simony. Na 2-4, więc się tam też udam teraz, na 2-4. Te skrzyneczki sobie jeszcze tam pozbieram, bo co mi szkodzi? Messenger mi piknął.
Ciśniemy sobie na 2-4. O, Simon. Na 2-4 sobie też od razu mogę wziąć kolejne misje. Więc też elegancko. Muszę popatrzeć sobie, jak to z tym petem jest. O, tutaj są Simony. Dawaj mi je, ziomeczku. Dziękować. O tu. Dobra, 19. 18. O, tutaj coś leży. Bo może bym sobie faktycznie tego peta poekspił troszkę. Tylko muszę zobaczyć, jak to wygląda. Wejdę sobie tu. No i to jest fajne. <laughs> W to bym sobie zainwestował. Benzynę do peta, o kurwa, jak dużo. No nic, włączę sobie go. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Aha, chuja. <clears throat> Nie wiem, czy tutaj mogę to do niego zamontować. Przecież opuściłem rozgrywkę.
Opuściłem przecież rozgrywkę. Kurwa. Muszę to zrobić inaczej. <laughs> Spróbuję się wylogować.
Stand by.
No, twój statek został wylogowany. Pozarządzajmy sobie petem. O. No i fajnie. Dostałem LF4. Co to było? Profil pilota. Da się wejść czy nie? Bo to coś takie zbugowane jest. Tak samo klan jest coś zbugowany. No dobra, chyba się nie uda. Wejdę sobie na Skylab. Jak mi tutaj idzie? Tutaj się wszystko elegancko, ładnie rozwija. 200 tysięcy, żeby rozbudować wszystko. Ja bym sobie potrzebował rozbudować na pewno to. Niech mi się tutaj ładnie pieniążki zbierają. To mi jest potrzebne. Magazyn mi jest potrzebny, bo widzę, że tutaj się już powolutku kończyło miejsce. O kurwa, zahaczyłem o mikrofon. No i oczywiście te wszystkie niech się ładnie rozwijają. I co? Tutaj wszystko mi się ładnie rozbudowuje. Cyk, cyk, cyk. Seprom. Czy mi to jest aż tak potrzebne? Nie bardzo, ale jak już jest, to sobie ulepszę. Kseno to samo. No bo jak mam, no to sobie ulepszę. Uda mi się wejść w ten profil pilota? O kurwa, <laughs> wylogowało mnie z gry. Czyli się chyba nie uda. Fatalnie.
Chciałem tylko zobaczyć, co dostałem, bo dostałem CDD podobno. Umiejętności. Tak, dostałem CDD. Jeszcze 9 i będę mógł sobie coś ulepszyć. Ale myślę, że to będzie jednak to podstawowe HP. Ogarnę sobie jeszcze tą misjeczkę na te Simony. Popatrzę sobie, jak ten pecik tutaj śmiga. Będziesz zbierał te skrzynki, czy nie? Zobaczymy. Popatrzę sobie jeszcze na misję. Bo z codziennych było, tak jak mówiłem, bossy. O kurwa. To już nie za bardzo dla mnie. Ale tutaj widzę, że się pojawiło dużo nowych misji. Zacznę może od góry. Przeciwnika nie chcę niszczyć. Sibelonita jeszcze nie. Przeciwnika też nie. 3 mordony w 10 minut? To jest, myślę, że do ogarnięcia. Tylko muszę lecieć na mapkę 2-3. Ale, o, tutaj miałem, kurde, Sibelona, no ale trudno, mam misję. Muszę ją ogarnąć. A jak mówię, 3 mordony to powinno być spoko sprawa. Gdzieś tu na wejściu skurczybyki powinny być. Kurde, same protegity. Fatalnie. Jakiś mordon? Czy teraz na złość nie będzie? Simon jest. Puszczaj mnie, rakieto.
Co za cwel? No, przechuj. Mordon. Jeszcze dwa. Kurde, ku zdziwieniu coś pusto. Wybili wszystkie, czy co? Nawet devolarium się pojawiło. No, podejrzana sprawa. Halo, przepraszam, mam kurwa 8 minut, żeby zabić jakiegoś mordona. A ty mi tego gościu nie ułatwiasz. Jeszcze jeden. Jest. Dobra, mamy to. Teraz jeszcze te Simony przeklęte. Ile? Jeszcze 10. Do ogarnięcia. I to nawet na szybko, myślę. Czemu ty mi tych skrzynek nie zbierasz? Dziwne. O, ile tu gościu ma Simonów. Fantastycznie. Ej, jak elegancko poszło. Myślałem, że będzie gorzej. Mamy... A, myślałem, że już ostatni. Ty cwaniaku. Jeszcze dwa. Tu mamy Mordona.
Bossa mi się nie chce za bardzo bić. Chociaż w sumie. Ty zbierasz te skrzynki czy nie? Chyba nie. No dobra, trudno. Mamy Lordiaka. Pojawił się przed oczami następny. Ojej, jak ja mam mało życia. Kurwa mać. Protegity pierdolone. Oj, mamy ostatniego. Cyk, i udało się. Co dostałem? Dostałem klucz. To teraz fajnie by było sobie znaleźć jakąś skrzyneczkę i ją otworzyć. Skoro już dostałem klucz. Na początku odcineczka otworzyłem dwie. Oj, nie strzelaj. Kurwa, nie strzelaj, mówiłem. Protegicie przeklęty. No i co? Ładnie udało się misjeczki wykonać. Muszę zobaczyć sobie tego mojego peta. Cwaniaka, bo ja mu chyba włożyłem pewnie na pierwszą konfigurację, dokładnie. Tak myślałem, że nie włożyłem na dwie konfiguracje. Dobra, mamy full. Ogarnijmy, czy sobie teraz zbiera ten pecik. Myślałem, że on bije bossa. Dobra, znajdźmy sobie jakąś skrzyneczkę. No, zbieracz teraz działa. Mamy devolarium. O, czyjeś. Jeszcze lepiej. Fantastycznie.
Przydałaby się ta skrzyneczka jeszcze, tak jak mówiłem. Zaraz cię tu, mordoniku, wykończymy. Taki jesteś boss, ale ja też przykoksiłem ostatnio. No i pięknie, ale skrzynki dalej nie widzę. Tych mordonów to tu jest pełno, ale je się fajnie zabija. To jest dość takie przyjemne. Mamy kolejnego bossa mordona. Poczęstujmy go delikatną grabką rakietek. Niech mi się wyrzutnia załaduje znowu. Ej, te protegity strasznie mocno biją. Zaraz się muszę znowu skitrać. Bo mnie normalnie zabiją. Dobra, no to się kitram, ale skrzynki nie znalazłem. Bossów nigdy mało. Cyk. Dobra. No dobra, no to w tym odcineczku to by było na tyle. Udało się wykonać kilka misijeczek. Więcej nie zdziałam. Czasu minęło nawet nie wiem ile. Myślę, że w tym odcineczku to wystarczy. Widzimy się w kolejnym. Siemano!